Placówki oświatowe z terenu miasta i gminy Koprzywnica otrzymały kolejne laptopy, które będą wykorzystywane przez uczniów z rodzin wielodzietnych. Komputery mają być także kolejnym elementem poprawy warunków do nauczania zdalnego. Ile sprzętu tym razem trafiło do koprzywnickich szkół? W ramach rządowego programu Zdalna Szkoła Plus Ministerstwo Cyfryzacji i Ministerstwo Edukacji Narodowej przeznaczyły kolejne pieniądze na poprawę warunków do nauczania zdalnego. Dzięki temu skorzystały również placówki oświatowe z Koprzywnicy, bo trafiły tu laptopy warte 55 tysięcy złotych.
Na razie te laptopy trafią do szkół, będą na stanie szkół. Jeśli zaistnieje taka sytuacja, że powrócimy do tego systemu kształcenia zdalnego, to oczywiście w miarę potrzeb ten sprzęt zostanie przekazany dla naszych uczniów, chociaż już doświadczeni tym, co się wydarzyło w poprzednim roku szkolnym, no wszyscy mamy nadzieję, że jednak uda się nam cały ten rok szkolny przebrnąć w takim tradycyjnym systemie kształcenia, że jednak do tego zdalnego nauczania nie powrócimy.
No, znaleźliśmy się w sytuacji innej, trudnej i trzeba było zmienić też sposoby, standardy nauczania w szkołach ze względu właśnie na pandemię. I tutaj Ministerstwo Edukacji Narodowej plus Ministerstwo Cyfryzacji z programem Polska Cyfrowa przekazało w poprzedniej edycji już 185 milionów złotych. Teraz jest to kolejna transza 180 milionów właśnie na kształcenie na odległość.
Województwo świętokrzyskie otrzymało ponad 7 milionów złotych, a powiat sandomierski ponad pół miliona złotych. To solidne wsparcie dla samorządów, bo nie muszą one ponosić żadnych kosztów. Rok szkolny rozpoczął się normalnie, ale z powodu koronawirusa w niektórych regionach Polski powraca nauczanie zdalne.
Tu były troszeczkę inne kryteria w tej edycji, mianowicie takie, że mogły tylko te środki na zakup też i sprzętu, czy ewentualnie dostępu do mobilnego internetu, ubezpieczeń, czyli te i akcesoria też były jakby w sferze zainteresowań za te uzyskane środki, mogły korzystać tylko gminy, czyli powiaty są jakby wyłączone z tego, z racji tego, że tu kryterium były rodziny wielodzietne i pomoc udzielana im przez gminę.
Tym razem w ramach tego rządowego programu udało się pozyskać 31 laptopów, które trafią do Zespołu Placówek Oświatowych w Koprzywnicy, do Szkoły Podstawowej w Niedźwicach, do Szkoły Stowarzyszeniowej w Postronnej, jak również i w Gnieszowicach. Jest to sprzęt, który trafi do, przede wszystkim dedykowany jest zgodnie z naborem Programu do rodzin wielodzietnych 3+, które nie dysponowały sprzętem technicznym, ewentualnie gdyby zaistniała taka sytuacja zdalnego nauczania.
Na szczęście w naszym regionie nauka przebiega normalnie, ale przekazane komputery są zabezpieczeniem w razie konieczności powrotu do trybu zdalnego. Otrzymany sprzęt cieszy dyrektorów, bo nowoczesna baza znacznie ułatwia prowadzenie zajęć.
Laptopy, które otrzymaliśmy już w poprzedniej rozdaniu, bardzo pomogły nam w organizacji zdalnego nauczania i mam nadzieję, że do tego zdalnego nauczania już nie będziemy musieli przechodzić, ale wszyscy sobie zdajemy sprawę, że będzie to bardzo duże wsparcie, szczególnie właśnie w tych rodzinach wielodzietnych, gdzie często tam nie ma na tyle sprzętu, żeby wszystkie dzieci mogły się kształcić w jednakowym czasie.
Mnie się wydaje, że w dużym stopniu też ta sytuacja wymusiła zmianę sposobu nauczania, ale i podejścia do szkoły. Ta cyfryzacja, komputeryzacja uległa też przyspieszeniu, bo to wymusiły warunki, w jakich po prostu okolicznościach szkoły się znalazły. Mamy przecież e-podręczniki, mamy tą platformę, z których można korzystać, jeśli chodzi o poradniki. Są lekcje, współpraca z telewizją. To wszystko spowodowało, że Państwo próbowaliście pokonać te trudności i to się w dużym stopniu udało.